O, motherfucker! O, motherfucker, motherfucker, motherfucker!
Co to jest? Co to jest?
Latające odłamki metalu kręcące się razem.
Dlaczego? Nie ogarniam tego.
Kiedy... To ja tam nie pójdę.
Nie.
Spierdalaj. A co tu jest? Które drzwi, że był sekretos. Chyba tu nie będzie sekretosa.
To jest jakaś plama.
<laughs> Sekretna plama.
Trzeba, tak, trzeba do niej wskoczyć.
Dobra, pójdę tędy na razie. No, tam nic by nie było. Jest tam coś. A nie, to światełko. O kurwa.
Jest i ktoś.
O kurwa. A tu co jest? Aha, nie wchodzić w plamę. Dobra, to tu nic nie będzie. Teraz pójdę tędy. Bo tu jest strzałka. To chyba nie. Pójdę tam, gdzie... O, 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 tu coś będzie.
O. Gwiazdka.
Oddaje mi życie, jak ją łyknę. Szczególnie jak łyknę.
O. A ja ci, ja, ja ci stanie w gardle?
Dead end.
No to... No właśnie.
Będzie problem.
Będzie tak jak tu.
Where the hell is that music room?
Prezentacja.
<laughs>
Gra współpracuje z odbiorcą. I są wartości edukacyjne. Nie.
Niszczyć.
Ktoś tu chodzi? Nie.
Postawili go w kącie.
No ile ty możesz żyć? Spierdalaj.
Cóż to za fajne drzwi.
Nie mam srebrnych kluczy, chuj z tym.
O.
Nie to nie. W którą stronę? W tą.
No.
Ściany przede mną spierdalają.
Ojoj. Pancerz chyba nie.
Zdążę, zdążę! Tak, zdążyłem. Aha.
Aha!
Aha!
Aha, ha, ha, ha.
<laughs> Aha. Jesteś tym, co jesz. <gasps>
Co to jest?
Patrz, jak trafiłem.
Co on je?
On pije napój.
Z czego?
Virility się zwie napój. A on sobie polewa.
Fuj.
Jesteś tym, co pijesz, tym, co jesz, ohoho.
What in the shitting hell is going on here?
Dokładnie.
The mixing process. But it's the source we're interested in.
I'm guessing our succubus is on the other end of that.
That's right. This way.
Trouble. Give me a minute.
Be careful!
<gasps> On go zabija. Poczułem się taki pocięty.
On cię przeciął.
Ja nabijam trofeum zabijając ich z pistoletu.
Jest takie?
Jest, tu trzeba.
Ile trzeba, trzeba zabić?
Chyba stu z pistoletu. No jeszcze to przeżył.
Już nie.
No ja pierdzielę, no, no nie!
Nie, znowu ten. Dwóch!
So which one of you fat asses wants to live on the biggest loser?
Szybki jest, no jak na takiego grubasa.
Jak boks w Tekkenie.
Tak. Uczył się od mistrza.
Żebyś wiedział. Coś czuję, że mogę mieć tu mały problem. Dobra, to teraz szalejemy. Zaczyna się robić jak w prawdziwym Devil May Cry'u, wreszcie. To się nazywa Devil May Cry. Tylko teraz trzeba się w niego jakoś wgrać. A jak przyjdzie dziesięciu takich, to wreszcie nazwę tą grą poprawną odsłoną cyklu. Kurwa. Dobrze, zabijcie się najlepiej.
You've been eliminated.
Zajebali się.
No.
Znaczy jeden jednego przynajmniej.
Właśnie chciałem ci powiedzieć, abyś, no tak, tak zrobił, abyś się sami bili.
No, to jest dobry pomysł. O kurwa, prawie mnie zabił. Ale ja zajebałem go pierwszy.
Congratulations. You win.
Mówi sam do siebie.
Dante, you okay? That looked pretty nasty.
Lub jakiego?
That was just a big fat joke. Come on.
Let's go get this succubus.
No jak on. Aki załatwi tą sukkubę. Ho, ho, ho.
Tak. A co zostawił?
Było za brzydkie.
Było mu tak smutno, że nawet nie chciał tego ruszyć.
No. Tak, kolejna misja za nami.
Na czerwono.
Misja ukończona.
A, flashbang.
Ukończono dziesięć procent, dziękuję. dziesięć procent misji zaliczyłem. Zero kluczy zebrałem, zero drzwi otworzyłem, jednego umarłego w ścianie znalazłem.
Serio?
Ale było S S. I mam dwa ulepszenia. Następna misja. Sklep, skórki, wspomagacze, sklep. Ulepszamy zdolności. Jest coś nowego w zdolnościach? Nie. Dobra, lubię szaleć pistoletami, więc
Co to było?
to jest dobre. To jest odwrotna burza.
On tam strzela?
Tak, nie widzisz? Patrz, on go jebnął i wyskoczył, kręcąc się z pistoletami. Dobra, Ozyrys. Seria nie jest zła. Ale grabie, gdzie są grabie? Są grabie. Mogę grabić cały dzień. To mi się nie podoba. To jest dobre.
No, to jest bardzo dobre.
Ulepszymy szotkownicę.
Tak.
I jeszcze raz, i będę siekał.
Z drugi poziom jest zajebiście.
Przedmioty, nie na nic nie... Znaczy stać na jakieś głupoty, ale nie będę wydawał hajsu. Mam trzy gwiazdki żywotności, jestem zadowolony. No, tym sposobem żegnamy się po misji piątej, a już niedługo misja szósta.